Hej, hejo, mam na imię Iwona i zapraszam Was dziś na nowy filmik. Tak naprawdę filmik w 100% dla Was, ode mnie, w imieniu, w ramach podziękowania za to, że jesteście ze mną, za to, że towarzyszycie mi w moim życiu, w mojej codzienności, w mojej przygodzie na studiach, czy to wcześniej dziennikarskich, czy teraz właśnie psychologicznych, za to, że jesteście ze mną w też mojej przygodzie po książkach, po świecie książki i też po świecie ogólnie, czyli w moich podróżach. Dziękuję za to bardzo i właśnie dzisiaj mam dla Was przygotowany konkurs, rozdanie, w którym możecie wygrać dwie książki. Pierwszą książkę to jest Krew i popiół pani Jennifer, a druga to jest Miasto Mosiądzu. Akurat trafiło się tak, że to są dwie fantastyki, dwie bardzo fajne fantastyki, które ja bardzo lubię. Miasto Mosiądzu czytałam w tamtym roku. Historia tak naprawdę troszkę odmienna od tych, co mamy typowo. Mamy tutaj świat arabski, klimat arabski, który po prostu się bardzo dobrze czyta. Jest troszkę inaczej napisany niż zawsze. Ta książka nie jest czytana, więc to jest nowa książka. I tutaj drugą książkę Krew i popiół to mamy też fantastykę, gdzie jest wykreowany nowy świat i gdzie po prostu podążamy z tajemnicami, z przygodami, odkrywamy nowe rzeczy. Jesteśmy w tym całym świecie wchłonięci, chcemy więcej. Jak dla mnie jest to świetna książka na rozerwanie się, na takie po prostu bycie z bohaterami w ich świecie. I właśnie mam dla Was te dwie książki. Możecie wygrać jedną z tych dwóch książek, ponieważ dwie osoby będą wygrywały, tak stwierdziłam. I w sumie zasady konkursu są dość proste. Żeby wygrać jedną z tych dwóch książek, no to pierwsze, musicie być moimi obserwatorami tutaj na YouTubie. Drugie, jeżeli chcecie, no to zapraszam Was też na mój kanał na Instagramie. Ja tam może nie jestem super aktywna, ale staram się coś wrzucać, dodawać. Teraz wiadomo, w trakcie semestru to będzie więcej nauki, troszkę mniej czytania, ale w wakacje znowu będzie więcej czytania, więc spokojnie. Ogólnie też ten semestr dość ciężko mi się zapowiada, <laughs> więc będzie ciekawie. Drugą rzeczą no to po prostu wskazanie, którą książkę chcecie, którą chcecie wygrać, bo będzie losowanie i też właśnie opublikuję filmik z wynikami. Właśnie możecie te dwie książki, którąś z tych dwóch książek wygrać. Konkurs tak naprawdę, czas trwania konkursu jest do 5 marca, czyli tak naprawdę tydzień jak go publikuję, bo w sobotę będzie wisiała, albo w piątek wieczorem jeszcze zobaczę. I właśnie macie do 5 marca czas do północy. I zadanie konkursowe, czyli pytanie to jest, jaką książkę z powodu jej obszerności jeszcze nie przeczytaliście, ale bardzo chcecie przeczytać. Ja mam takie dwie książki, jak nagrywałam to, bo ten filmik nagrywałam już drugi raz, to wskazałam, pokazałam Wam Przeminęło z wiatrem. Jest to książka, którą ja bardzo chcę przeczytać, którą po prostu myślę, że się w niej zakocham, ale jakoś tak zawsze ta ilość stron mnie przeraża i to, ile mi to czasu zajmie, że po prostu zawsze to odkładam, odkładam, może na kiedyś indziej, może później, może ferie, może wakacje. Nigdy się na to czasu nie znajduję. A druga książka to jest Gra o Tron. Tutaj też mnie troszkę przeraża objętość stronnicowa, Ale też jakieś próbowałam czytać i troszkę mnie jednak pokonała liczba osób, postaci, miejsc i po prostu się poddałam. Więc w sumie to są najważniejsze takie zasady. Organizatorem konkursu jestem ja. Ja też będę losowała, tak jak Wam powiedziałam. Ja też wysyłam do Was paczkę na mój koszt. I właśnie jeżeli chodzi o osobę wygraną, no to te dwie osoby w filmiku po prostu poproszę Was, żebyście wysłali do mnie maila z informacją, że to właśnie Wy i że przyjmujecie nagrodę i tam będziemy się już kontaktować co do po prostu adresu i gdzie Wam podesłać książki. Więc mam nadzieję, że taki filmik, że taki po prostu rozdanie się Wam spodoba i w ogóle ja też na Instagramie właśnie pytałam, jaką książkę chcecie wygrać. Tutaj właśnie Weronika mi napisała, że chciałaby wygrać tę książkę, że właśnie może ta byłaby dobra. I właśnie stwierdziłam, dobra, to biorę tą. Tam też jeszcze miałam kilka innych, ale właśnie chciałam książkę, którą ja czytałam, też się wahałam nad dwoma innymi świetnymi książkami, ale stwierdziłam, że te też są świetne, więc tamte może na później. No i w sumie taki filmik w podziękowaniu za to, że jest Was ponad 800 osób tutaj ze mną. Dziękuję. Dziękuję bardzo, to dla mnie to dużo znaczy. A ja już teraz lecę, więc mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał. Jak tak, to zostańcie ze mną na dłużej, weźcie udział w konkursie i życzę Wam powodzenia tym wszystkim, którzy próbują swoich sił.